Dlaczego ksiądz Stanisław Streich musiał zginąć? Co mogło być tego powodem?
Zamachowiec działał z nienawiści do kapłanów, z nienawiści do wiary chrześcijańskiej, z nienawiści do wartości chrześcijańskich.
Zastrzelenie księdza na mszy to było w katolickiej Polsce coś nie do pomyślenia.
Rewolucja lutowa z 1917 roku doprowadziła do obalenia caratu. Szybko okazało się, że rządy komunistyczne to rządy totalitarne.
Luboń uchodził za kolebkę komunizmu w Wielkopolsce.
Nachylił się nad księdzem, nad konfesjonałem, bo widzieli to świadkowie.
Na co się ofiarowałem, to muszę wypełnić.
Gdy przyjmuję Pana Jezusa, wydaje mi się, jakoby piękne słońce wzeszło w sercu mojem.
Pierwszy strzał to był tutaj nad okiem.
Byłem na tej mszy dziecięcej.
Wierni z kościoła uciekli w popłochu.
Na terenie Lubonia, na tej wsi, nie było żadnego kościoła.
Potrafił słuchać potrzeb ludu, szedł za wyzwaniami.
Przepraszam, potrzebuję dzisiaj trochę więcej miejsca.
Nowak uciekał przez główną nawę. Ja tam też uciekałem.
Zrobicie miejsce? Jeszcze troszeczkę.
Co ty zrobił? Zabiłeś księdza! Stój! Stój!
Na zewnątrz!
Pociągiem z kierunku Poznania przyjechali policjanci, którzy aresztowali zabójcę.
Morderca nie mógł znieść tego, że powstaje luboński kościół.
I zawsze nam wujostwo nam o tej historii opowiadano. Czytaliśmy wiele też publikacji później.
Jeśli świat będzie was nienawidził, pamiętajcie, że wcześniej niż was mnie znienawidził.
Drodzy Państwo, witam serdecznie, nietypowo, w szerszym niż zwykle gronie w naszym studio, bo goszczę panią Annę Kreczmer, dzień dobry, i pana Antoniego Wojtkowiaka, którzy są autorami, a właściwie współautorami, bo wspólnie stworzyli niezwykły film Zabili księdza, proszę Państwa, Zabili księdza, wołający mocny film o księdzu, który został zamordowany w podpoznańskim Luboniu w roku 1938.
Dzień dobry, witam.
I teraz chciałbym zapytać przede wszystkim o to, czy warto obejrzeć ten film i dlaczego? No, tytuł woła, mamy moment tuż przed momentem, przed chwilą, w której ksiądz stanie się błogosławionym, a być może i świętym, więc to szczególny moment. No i co poza tym powinno skłonić ludzi do obejrzenia państwa dzieła? Może pani?
Więc po pierwsze właśnie ten fakt, że jest bardzo bliska beatyfikacja, bo 24 maja w Poznaniu na Placu Katedralnym się odbędzie. No i ksiądz Streich jest na tyle ważną osobą tutaj w naszym regionie, która kiedyś była bardzo znana, bo ten mord luboński opisywały wszystkie gazety. Prasa przedwojenne, tak.
Przedwojenne gazety, bo dodajmy tutaj, z ręki komunisty przedwojennego zginął ksiądz Streich. No właśnie, i od razu dopytam, dlaczego zginął?
No właśnie, z nienawiści do kapłanów, do kościoła. I na tamten czas ta historia była bardzo znana, cała Polska o tym mówiła, no ale minęło 87 lat, więc w pamięci już to się zatarło. Tym bardziej, że w okresie komunizmu nie wolno było na ten temat mówić. Był to temat zakazany, można było jakieś restrykcje, po prostu doczekać się jakichś restrykcji. Dlatego ludzie znali ten temat i lubonianie mówili o tym w domach, rozmawiano o tym, ale nie można było wyjść jakby szerzej. Więc właściwie ksiądz Streich pewnie byłby wcześniej beatyfikowany, bo były takie pomysły już przed wojną.
gdyż uznano go od razu za męczennika, no ale nastała druga wojna światowa, więc powstrzymała ten proces beatyfikacyjny. Później czasy komunizmu, więc też temat był zamknięty. No i w Polsce lat 90. powrócono szerzej właśnie do tego tematu i proces beatyfikacyjny ruszył. No wiemy, że ta beatyfikacja jest już pewna i dlatego też tutaj naszej kurii metropolitarnej zależy, żeby poznano tą postać bardzo szeroko, stąd ten film.
No warto poznać wielkopolskiego, poznańskiego, podpoznańskiego świętego. Tutaj widzę mnóstwo entuzjastycznych wręcz recenzji, opisów państwa filmu. Pan Antoni Wojtkowiak, znany poznański filmowiec, stąd moje pytanie, znowu z tej serii, dlaczego warto go zobaczyć? Jaki pan miał pomysł filmowy na ten film? Jak chciał pan pokazać tą zbrodnię, postać księdza, żeby zaciekawić ludzi?
Przenosimy się do lat 30. Film jest dokumentalny, ale w takim stylu robiony, jak dzisiaj się robi dokumenty, z elementami fabularyzowanymi. Przenosimy się do lat 30. Mamy ten kościół, mamy pełno dzieci, mamy księdza, który jest bardzo podobny do głównego bohatera, odprawia mszę. Mamy tę inscenizację zrobioną tak, że jak ludzie to oglądali wcześniej, przed premierą, mówili, że ciarki im przechodziły. Dotarliśmy do ludzi, którzy wtedy byli dziećmi. Oni mieli wtedy po 10, 12 lat, dzisiaj mają pod 100, 90 kilka.
Jeszcze dotarli państwo do tych, można powiedzieć, świadków zdarzeń.
Tak, dokładnie. I jeszcze mieliśmy okazję do tego dotrzeć w ostatniej chwili, tuż przed zamknięciem montażu, do pewnego pana, który był wtedy 10-letnim chłopcem i w filmie występują osoby, które to pamiętały i widziały na własne oczy. On, ten ksiądz, upadł im, dokładnie im przed nogami, że tak powiem.
Niesamowite. Oto przypomnij mi, 38 rok to jest 80, dziś to jest 87 lat temu.
Dzisiaj mają 97 lat. Jedna pani w tym roku za chwilę skończy 100 lat.
I 97. Mhm.
Mamy też ją w filmie. Tu mamy trzy książki, które zostały stworzone przez postulatora księdza doktora Wojciecha Millera. Myśmy go poznali przy poprzedniej produkcji o księdzu Woźnym. On te książki, myśmy ich nie zekranizowali, myśmy po prostu się oparli na ikonografii plus scenki. Dotarliśmy też do... Staraliśmy się ten moment ważny odwzorować bardzo. Mamy Nowaka, to jest taki człowiek, komunista, który zostaje ze wschodu posłany w ten rejon.
Zaraz, zaraz, mówi pan o mordercy.
O mordercy Wawrzyńcu Nowaku, który był wtedy bardzo mocno zideologizowany. Luboń był wtedy tak nawet, bym powiedział, kolebką komunizmu, jak się często mówi.
No bo to była robotnicze przedmieście, robotnicza dzielnica właściwie Poznania, gdzie te słynne zakłady przetwórcze, też między innymi przemysłu chemicznego, tam przetwarzano między innymi ziemniaki.
Tak. Tak, tak.
No tam w Luboniu wielkie fabryki powstawały, no i siłą rzeczy klasa robotnicza z prowincji napływała do nich.
Tak, nie mieli pracy ludzie, bo ludzie mieli pracę wystarczającą właściwie na jeden miesiąc w skali roku.
Była bieda, ludzie rzeczywiście w jakiś sposób budując kościół, pojawia się ksiądz Streich, który ich konsoliduje. On mówi, zróbmy coś dla wspólnoty, żeby ci ludzie się nie rozjechali, mówiąc tak kolokwialnie. I on buduje ten kościół tymi rękoma, tymi ludźmi, żebrze o pieniądze. Staje się osobą, która tym ludziom daje i nadzieję, i wspólnotę, i nagle komuniści, którzy tam byli małą cząstką, zaczęli, im się to nie podobało. Myślę sobie, że dokładnie.
No mieli też pożywkę, mieli w związku z tą ubogością tamtejszych mieszkańców. No było na czym żerować, prawda? Ale nie chciałbym spoilerować, jak to się dziś mówi, filmu i opowiadać go w całości. Jednak no, nurtuje mnie takie pytanie, dlaczego akurat, może pani mi na nie odpowie, wszystko zobaczymy w filmie, ale jaka była motywacja mordercy? Co mu dała śmierć księdza?
No po pierwsze właśnie z tej nienawiści do Kościoła też chciał być sławny, bo sam o tym mówił. Do końca nie wiadomo właściwie, kto go posłał, ale są przesłanki, które mówią, że współpracował z NKWD, bo wcześniej szkolił się w Moskwie, jakiś czas przebywał w Związku Sowieckim, też w Niemczech. No i wrócił po dłuższym czasie do Lubonia, 2 lata przed tym mordem. No i właściwie on nigdzie nie pracował, nie szukał pracy, pieniądze miał. Nie podobało mu się to, że powstaje kościół w Luboniu, więc też w tamtym czasie były już ataki na księdza, były anonimy, był obrzucany kamieniami, czy nawet był napad na kościół, też na tabernakulum, różne tego typu wydarzenia.
I znowu wejdę w słowa, skąd my to znamy, prawda? Okazuje się, że no wie pani, takie wydarzenia otaczają nas dzisiaj. Ostatnio przecież tu pod Poznaniem w Skórzewie spalono, czy podpalono kościół, na szczęście nie uległ doszczętnemu zniszczeniu ten kościół Paulinów.
Dlatego naszym punktem honoru było to, żeby film miał taki wydźwięk, oprócz tego, że ma być skierowany do młodzieży. Młodzież w szkole ma to zobaczyć, zrozumieć, czym jest komunizm, do czego doprowadza i co to jest bohaterstwo księdza. Ale to chciałem powiedzieć to wcześniej. Dzisiaj na końcu filmu zatacza koło historia. Mówimy o tym, że dzisiaj też się z Kościołem walczy innymi metodami. Wtedy było strzał 8 razy do jednego człowieka.
Czy innymi metodami zdarzają się morderstwa księży?
Tak.
No, słynny święty z Sycylii też zastrzelony przy ołtarzu. Francuski ksiądz też nożem zabity przy ołtarzu. Wie pan, ja nie widzę specjalnych różnic, choć rzeczywiście może metody współczesne są bardziej perfidne, bardziej oparte o nowe technologie, więc ten kostium jest nieco inny. Choć Metodologia sama w sobie i jej cele nie różnią się niczym.
To muszę pochwalić i jednocześnie dać szacunek ludziom z Lubonia, którzy nie tylko z Lubonia, ale z wielu środowisk od Murowanej Gośliny, Parku Dzieje, gdzie zapytaliśmy, żeby przyszli i wypełnili ten kościół. Te scenki to były robione, które były głównym kanwą tego filmu, one nas zaskoczyły pozytywnie. Ludzie przyszli przebrani, było mnóstwo dzieci, były prawdziwe strzały, filmowo oczywiście, które wprowadzały w strach te dzieci. Nawet pani dyrektor miała wątpliwości, czy tym dzieciom pokazywać ten moment najtrudniejszy, kiedy ksiądz dostaje, kiedy ksiądz pada na materac filmowo, a w rzeczywistości pada na podłogę, kiedy on go dobija, zabija, potem jest go pojmanie tego Nowaka, Wawrzyńca Nowaka, potem jesteśmy na Młyńskiej. Na Młyńskiej jesteśmy też w celi, przenosimy się do więzienia, ale film ma taki...
Też nie opowiadajmy filmu, bo ludzie po to będą chcieli go zobaczyć, żeby no też poznać los i głównego bohatera, i jego prześladowcy.
Tak. I oni chcą go zobaczyć w poniedziałek, ale nie zobaczą, bo już premiera będzie wypełniona pełna ludźmi, ale będzie okazja go zobaczyć jeszcze dwa razy albo i więcej razy. W Buku będzie można obejrzeć go 26, 2 dni później w Śremie i jeszcze mamy 29 i 30 w kinie Real, to powtarzamy, bo ludzie do nas chcą, pukają.
6.
My chcemy być z tymi ludźmi też w kinie, tak? Oni im opowiadamy, oprócz tego, że film zobaczą, to jeszcze chcą spotkać się z nami, czy z bohaterami, czy z ludźmi, którzy byli związani z tym filmem i z tą postacią. Także to powtórzymy pod koniec tego miesiąca. Chcemy tym filmem zainteresować młodych ludzi, bo dlatego narracja i sam sposób konstruowania filmu jest dynamiczny, nowoczesny. Nie ma przydługich dialogów, tam się dużo dzieje, dużo montażu, dużo zmiany akcji, krótkie cięcia, ikonografia, scenki. To się ogląda. Są dwie wersje, 39 minut i 65 dla szerszej publiczności.
No, dziś rzadko się myśli, kręcąc filmy, że można też w jakiś sposób ich autorów czy aktorów poszkodować, szczególnie młodych. To jest nowy temat w kinematografii. No fajnie, że Państwo dostrzegli ten problem. No film niewątpliwie ważny, ciekawy, no ze znakomitymi recenzjami, ale ciśnie się pytanie, czy będą jakieś publikacje medialne, czy poza zamkniętymi salami gdzieś można będzie go zobaczyć w telewizji, w internecie, czy takie też pola dystrybucji Państwo planują?
Tak, więc zaczynamy od kina. Premiera będzie właśnie w poniedziałek 24 marca tego roku, później te kolejne projekcje, natomiast będzie też możliwość zobaczenia na płycie. Można nabyć płytę z tym filmem, a właściwie z dwoma, bo jest ta krótsza wersja dla szkół, 39 minut i 85 ta dłuższa, czyli można na płytach zobaczyć, jeśli ktoś zakupi, ewentualnie też w parafiach. Parafie będą miały płyty, więc można też na taki pokaz się udać do parafii.
100 płyt otrzymają parafie.
I ostatecznie będzie w telewizji Trwam, prawdopodobnie w maju, czyli w okresie mniej więcej beatyfikacji.
Czy nasza stacja też może liczyć na przekazanie licencji w przyszłości na tą produkcję?
Może liczyć.
A zatem ja już naszych widzów tutaj uprzedzam, że oglądajcie naszą stację, będzie też na tej antenie. Bardzo dziękuję za tą deklarację. No właśnie, a jeszcze wracając do arkanów, do momentu powstania tego filmu, skąd budżet? No ja tutaj słyszę Park Dzieje, czyli współpracowaliście z taką instytucją, która ostatnio jest dosyć prześladowana, można powiedzieć, przez obecną władzę, której ucięto dotacje z Ministerstwa Kultury, o tym było głośno. Czy wy, czy państwo dostaliście jakieś pieniądze publiczne? Skąd budżet, skąd możliwości nakręcenia takiego dzieła?
Ten projekt filmowy Życiorysy, w której wkomponowany jest ten film, tych historii już jest około 30, one nigdy nie miały charakteru.
Na antenie telewizji Trwam dodajmy, bo ja oglądam ten cykl.
Tak, poniedziałki o 22:30 są powtarzane te historie, poniedziałki 22:30, filmowe życiorysy, to my. I budżet, w ogóle cała historia filmowych życiorysów jest taka, że to są zrzutki i zaangażowanie ludzi, którzy chcą, żeby ten film powstał. Nie mamy żadnych dofinansowań, może to i dobrze w dzisiejszych czasach jest trudno to o to, a z drugiej strony niebezpiecznie, tak.
No pewnie byście nie dostali, <laughs> drodzy państwo.
W przypadku tej historii mamy współpracę z Kurią, gdzie Kuria, widząc, że wcześniej żeśmy się rozpoczęli już tą produkcję, dzięki księdzu Millerowi, który to część tam wyłoży środków, ale Kuria dołączyła do tego projektu chwilę potem i doszła do wniosku, że zróbcie to porządnie. Dołożyła jeszcze parę złotych, żeby było to z tymi rekonstrukcjami, żeby była ta akcja promocyjna i żebyśmy mogli z tym filmem pójść szerzej. Oni swoimi kanałami informacyjnymi zrobili bardzo potężną, porządną robotę. Ksiądz Krystian Samler, który jest oddelegowany, potrafił w wielu miejscach o tym mówić. My też spróbowaliśmy inicjować to w różnych mediach. Byliśmy w Telewizji Polskiej, byliśmy w WTK-u, byliśmy w KAI, opowiadamy o tym w różnych miejscach, w Radiu Poznań. Docieramy, żeby ludzie tą historię księdza poznali, bo dzisiejszy czas ataku na Kościół, doprowadzający do tego, że ksiądz zostaje zabity jeszcze na oczach dzieci, no to są dwa przypadki w historii Polski, kiedy ksiądz ginie przy ołtarzu na oczach ludzi.
Święty Stanisław.
Dokładnie ponad 1000 lat temu i teraz ksiądz Stanisław też.
No nie, no
Też ksiądz Stanisław,
To samo imię.
1076.
to samo imię. Też biskup Stanisław, a teraz dokładnie tak.
Tak, tak. Niecałe 1000 lat temu.
Więc myślę, że ten film i ta historia powinna dotrzeć do młodzieży, bo taka jest też kanwa, ale jednocześnie byliśmy też w szkołach. Mamy takiego fajnego księdza narratora, który się pojawia jak David Attenborough. On się pojawia w różnych miejscach. Mówi, tu jest to, tu jest tamto, jest w szkole, jest w więzieniu. Pojawia się w historii inscenizowanej nagle jest takim narratorem, on wchodzi, mówi tu, tamto. To się dobrze ogląda, mam nadzieję. I dużo jest młodzieży i dzieci w tym filmie, w związku z tym one być może utożsamiały się będą z tym filmem, myślały, Że to było tak naprawdę coś, o czym nigdy nam nie powiedziano w szkole. Nawet dzisiejsi ludzie starsi mówiono o tym, mówili i mówią, że oni o tym nie słyszeli wcześniej, jak byli dziećmi.
No właśnie.
Nie.
Tak, no sam udział w tym filmie. Tu wspominaliśmy z panią, bo razem byliśmy na planie filmu Poznań 56.
Dokładnie.
I wtedy pamiętam, byłem współproducentem tego filmu. Udział poznaniaków był takim zbiorowym, pokoleniowym przeżyciem poznaniaków, którzy uczestnicząc w tej produkcji poznawali też te fakty, te wydarzenia, jakoś je sobie przyswajali. I myślę sobie, i cała grupa wyszła z tego filmu naszego, prawda?
Dokładnie, ja tam się czułam, jakbym rzeczywiście brała w tym udział.
Tak.
Ludzie nawet spontanicznie wydobywali z siebie okrzyki. Naprawdę bardzo miło wspominam udział właśnie jako statystka w tamtej produkcji. A tutaj można powiedzieć, było coś podobnego.
Odtworzyliście, tak, odtworzyliście podobną sytuację.
Tak, bo głównie mieszkańcy Lubonia przychodzili. Wiadomo, że potrzebowaliśmy więcej dzieci, bo to była msza szkolna, na której zginął ksiądz Streich, więc kościół był wypełniony dziećmi. Było ich bardzo wiele, około 200. Troszeczkę dorosłych też, rodziców, opiekunów, ale oni byli w mniejszości, głównie to były dzieci, więc ten mord stał się na ich oczach. I dużo właśnie statystów przyszło z Lubonia, też właśnie z tego Parku Dzieje, który był wspomniany. Więc naprawdę ludzie występujący wczuli się też w rolę.
Park Dzieje to raczej Mosina, to raczej
Murowana Goślina.
Murowana Goślina.
ta Murowana Goślina, tak, to raczej inny rejon, ale no wiadomo, wspólna historia naszego regionu.
Tak, ale nie tylko, bo też z Poznania też były
Tak, tak.
Tak, tak.
osoby z kilku miejsc, ale najwięcej z Lubonia właśnie, także pięknie się z nimi pracowało.
Anegdotką jest zawsze taka ciekawa rzecz, którą opowiadamy czasami, a nawet może więc częściej niż czasami, że mieliśmy Wawrzyńca Nowaka. Wawrzyńca Nowaka, jak wszyscy mężczyźni wtedy mieli wąsika, taki hitlerowca, takiego wiadomo, Adolfa.
Mhm.
I ten pan właśnie pochodził z tego środowiska Murowanej Gośliny, specjalnie dla nas zapuścił tego wąsa. On pracuje w jakiejś firmie, nie pamiętam dokładnie jakiej, ale on z tym wąsem chodził na co dzień. To było duże wyzwanie, że do nas, do filmu przez ten cały tydzień,
Tak, i zależało mu, żeby jak najszybciej nakręcić sceny, żeby już się pozbyć tego wąsika, aczkolwiek mieliśmy też w zapasie, mogliśmy mu dokleić, ale jednak miał swojego prawdziwego.
tak, mieliśmy prawdziwe mundury policjantów.
Pięknie. <laughs>
Dbaliśmy o to, żeby też, tak,
Granatowych policjantów przedwojennych.
Tak.
policjantów, strażników więziennych i jednocześnie też więźniów. Wszystko było wiadomo poważne, ale najpoważniejsze była liturgia, bo myśmy mieli księdza, który do nas się zgodził w ciągu 2 dni. Powiedział, wchodzę w to. Ksiądz Artur Wojczyński z Podola, on tam posługuje, który po pierwsze ten sam wiek, bardzo podobny do naszego bohatera.
Wojczyński. Tak, przypomina fizjonomią, że nawet ludzie przychodzili podczas zdjęć i się pytali, skąd wzięliście tego księdza? To jest bliźniak księdza Streicha.
Przenosimy się do lat 30., czyli ołtarz odwracamy.
No właśnie, czyli liturgia tradycyjna,
Tak.
Tak.
trydencka.
Wszystko, co było na ołtarzu, były o szczegóły ważne.
Zadbaliśmy o szczegóły.
Nie była jakaś partyzantka, że...
Też odtwarzaliśmy ambonę 1 do 1 na podstawie zdjęć, dlatego że ona już niestety nie istnieje.
A.
Co ciekawe, przetrwała wojnę, bo wiem, że kościół w Luboniu Niemcy bardzo zniszczyli pod koniec wojny, więc niewiele elementów zostało z tego starego wyposażenia. Była taka prowizoryczna ambona, z której przed wojną właśnie ksiądz Streich korzystał. Ona istniała do lat 90., no ale niestety w latach 90. się jej pozbyto, a szkoda, bo dzisiaj można by powiedzieć niemalże relikwia to by była.
No, niesamowita szkoda.
Tak,
No.
I do niej nie doszedł, do tej ambony nie doszedł.
więc odtworzyliśmy ją.
Właśnie w momencie, kiedy odchodził, nie wiem, czy Państwo wiecie, jak wyglądała wtedy kazania. Kazania były zupełnie inaczej niż dzisiaj. Były na końcu mszy.
Mhm.
Ksiądz zdejmuje ornat, ksiądz idzie do ambony, z ambony tam głosi Ewangelię i mówi kazanie. I ocalało krótki taki jego, właściwie po nim nie ma dużo zapisów. Jest jedno kazanie, które raz, z tego co wiem, ksiądz w życiu musi spisać tako swoje kazanie i wysłać do archiwum. I to ocalało. Dzięki temu mamy prawdziwe słowa księdza. Wchodzi na ambonę, w przypadku filmowej historii nie dochodzi, w tym momencie dostaje strzał, w tym momencie pada, w tym jest wielka panika, tu są dzieci, tu są buty, tu są rzeczy, które sobie nie wyobrażają te dzieci na ich oczach.
Proponuję nie opowiadać, bo to jakby zbudujmy apetyt, ale niech widzowie, niech młodzież sama się
No. Tak, tak.
Tak, zachęcamy.
przekona, czy to jest dzieło na miarę oczekiwań. No, zapowiada się niezwykle interesująco. Ja mam nadzieję, że dopiszę Państwu widownia.
A nie skończyliśmy wątku, co się stało z tym Nowakiem. To warto o tym wspomnieć, bo on został potem
Mhm. No właśnie.
No właśnie były dwie wersje, ale już udowodniono, że jedna z nich jest prawdziwa. Pierwsza z wersji mówiła, że został skazany na śmierć i stracony miał być końcem stycznia 1939 roku na dziedzińcu więzienia na ulicy Młyńskiej. I jego ciało miało być widziane w formalinie, w wannie.
Pytanie, dostał dożywocie karę śmierci?
Karę śmierci, tak, przez powieszenie.
Karę śmierci, ale oczekiwano na tą karę śmierci.
Tak, trwało to około roku.
Tak. On się odwoływał do
Mhm.
Mhm.
prezydenta Mościckiego, chciał być ułaskawiony, ale prezydent odrzucił tą prośbę. I ten wyrok właśnie wykonano i jest dziewczyna, która była studentką, zeznała, że widziała to ciało Nowaka, które nie było odebrane przez rodzinę, było przeznaczone później na badania naukowe. Ale była druga wersja. Jeden mieszkaniec Lubonia pod koniec drugiej wojny światowej był ranny w szpitalu. I nagle przed nim staje Nowak w mundurze NKWD i mówi: poznajesz mnie? To ja lejtnant Nowak. I miał się tłumaczyć, że został wymieniony na księży, bo były takie praktyki, na księży, którzy byli w sowieckich łagrach. I ludzie do końca nie wiedzieli, która z tych dwóch wersji jest prawdziwa, którą udowodnić.
Obstawiam pierwszą, bo NKWD rzadko wymieniało swoich na innych.
Tak, dokładnie. I trzymajmy się tego, że został skazany.
Właśnie, więc jednak odnaleziono dokumenty potwierdzające też jego sekcję zwłok, więc mamy pewność, że jednak ta pierwsza wersja jest prawdziwa, że został stracony.
Dokument. To jest pogrzeb. Tutaj zdjęć może mało widać.
Tak, no to
Na pogrzebie było 20 tysięcy ludzi.
20 tysięcy ludzi.
pytanie.
Wielka manifestacja patriotyczno-religijna, 200 sztandarów, różne delegacje, także no mnóstwo ludzi.
Manifestacja. Dokładnie.
Cieszy dobry stosunek do Państwa inicjatywy, do tego filmu Kurii. Jesteśmy w przededniu beatyfikacji. Pytanie o ciało księdza. Zwykle święci czy błogosławieni pozostają w nienaruszonym stanie. Czy jest to jeden z cudów zwiastujący ich świętość? Czy także tak było w przypadku księdza Streicha?
Nie, nie było tak.
Ekshumacja była w zeszłym roku i szczątki zostały przeniesione do sarkofagu w kościele, bo ksiądz był pochowany przy kościele, był grób obok kościoła zupełnie, ale właśnie w zeszłym roku była ta ekshumacja.
To w małej liczbie.
Teraz szczątki są w sarkofagu. No w filmie właśnie też jest powiedziane konkretnie, co się zachowało, to może nie będziemy tutaj dużo zdradzać, odsyłamy do filmu.
No tak. Wszystko, drodzy Państwo, musimy już kończyć. Resztę Państwo dowiedzą się z filmu. Zapraszamy na liczne pokazy, o których tutaj mówiliśmy. Najbliższy jest, przypomnijmy,
Najbliższy jest poniedziałek.
24 marca w kinie Rialto w Poznaniu na ulicy Dąbrowskiego, 19:30, ale wiemy, że nie ma już wejściówek, wszystkie się rozeszły właściwie w jeden dzień, można
no a kolejny taki, gdzie nasi widzowie
Potem
powiedzieć.
mogliby przyjść?
Później będzie środa w Buku, tak?
W Buku we środę, czyli tam 26, o ile
duże, duże kino na 200 prawie osób.
Tak,
dobrze pamiętam.
2 dni później jest w wielkiej szkole, pięknej auli katolickiej w Śremie.
26.
Buk, Śrem.
Śrem.
Śrem 28 z kolei marca, też 19:30. Można pytać o wejściówki w Śremie, być może jeszcze są. I później w kinie Rialto ponownie 29 marca o godzinie 13:30 i w niedzielę o 13:00.
I wracamy do Poznania.
No miło, że Państwo tę placówkę, jakim jest
Będą jeszcze kolejne pokazy.
Będą pokazy, tak.
Kino Rialto, ewangelizują na nowo, bo tam różne, różne dziwne imprezy się ostatnio wydarzają.
No ja myślę, że w muzie jeszcze bardziej są.
Mówię, jeszcze bardziej cieszy to, że tam się też pobożne dzieła ukazują.
No, tak, więc my bardzo zachęcamy, tym bardziej, że sami dzięki temu filmowi bardziej poznaliśmy tą postać, bo wcześniej no, mieszkamy niedaleko Lubonia, słyszeliśmy o księdzu Streichu, czy nawet było się w tym kościele, widziało się ten grób, ale ta wiedza naprawdę była minimalna, a dzięki temu filmowi no, sami mogliśmy dokopać się do różnych szczegółów. Też jesteśmy bardzo wdzięczni księdzu postulatorowi procesu beatyfikacyjnego, księdzu Wojciechowi Millerowi. Dużo nam dały te jego publikacje.
Sacerdos et Hostia to jest jedna z nich.
Naprawdę musimy już kończyć.
Tutaj
Ja bardzo Państwu dziękuję. Dobrze, żeby zostawić widzów z pewnym niedopowiedzeniem, bo to może być mechanizm, który spowoduje, że zobaczą ten film, a naprawdę warto.
kolejne.
Ja też Państwu go serdecznie polecam. A Państwu bardzo dziękuję. Zostańcie proszę z naszą stacją. No i zobaczcie film o księdzu Streichu, niedługo błogosławionym.